Witam wszystkich na kolejnym odcinku porad z fizjoterapii kanału do rehabilitacji kropka p l. Dzisiaj na prośbę jednej z osób, które komentują, postanowiłem nakręcić filmik z poradami, z propozycjami porad w chorobie, która jest znana pod wieloma nazwami, ale najbardziej znaną jest zespół Sudecka. Zapraszam. No to zanim zaczniemy, dzisiaj powiem Wam, że będę musiał korzystać ze ściągi, bo nie jestem omnibusem z fizjoterapii, a nie chciałbym ominąć jakiejś ważnej informacji dla Was. Zespół Sudecka to jest nazwa, jedna z wielu tej samej choroby. Nade mną będą się pokazywać inne nazwy tej samej choroby. Słuchajcie, to jest choroba przewlekła, zespół chorobowy przewlekły, który charakteryzuje się opuchlizną, charakteryzuje się bólem kończyny, najczęściej jest to ręka, rejon nadgarstka, stopa, staw skokowy, w połączeniu z problemami z układem krążenia w tym rejonie, czyli złym dokrwieniem, w połączeniu z atrofią skóry i ze zmianami osteoporozowymi na kościach, które znajdują się w tym rejonie jakby objętym zespołem Sudecka. Jest to choroba, która jakby jest, postępuje dość z takimi zaostrzeniami, wytwarza niepełnosprawność, powoduje niepełnosprawność z powodu też złej dysfunk-, dysfunkcji, złej pracy układu nerwowego współczulnego. Nerwy współczulne na przykład odpowiadają za pracę, za otwieranie, zamykanie naczyń krwionośnych albo na przykład za pracę kanalików potowych. Także ten układ współczulny jakby jest też brany pod uwagę jakby jako nawet główna, główna przyczyna tej, tych wszystkich zmian zanikowych, atroficznych w tym rejonie. Statystyki mówią, że między czterdzieści a sześćdziesiąt lat nas to łapie, ale też dzieci mają ten problem i osoby starsze. Kobiety chorują trzy razy częściej niż mężczyźni, to jeśli chodzi o statystyki. Jeśli chodzi o etiologię, nie jest do końca poznana, ale obserwuje się, że jednak dziewięćdziesiąt procent przypadków Sudecka to jest efekt pourazowy. Choroba powstała po urazie. Złamanie, zwichnięcie, zerwanie, cokolwiek powodu-, może spowodować nam właśnie, e, rozpoczęcie się choroby zespołu Sudecka. I teraz co jest ważne, czynniki ryzyka. Czynnikami ryzyka to jest tak, jak wcześniej powiedziałem, to są te sprawy pourazowe, ale także, e, odmrożenia, poparzenia, e, uszkodzenia nerwów obwodowych, czyli jakieś stłuczenie, obicie nerwu na nodze, na ręce, nerw promieniowy, łokciowy, Może też doprowadzić do powstania jednostki chorobowej oraz mamy taką sytuację jak przy cukrzycy, zawale serca, wylewie, z problemami z tarczycą, rak, infekcje. To też może wytworzyć nam zespół Sudecka. Teraz objawy. Słuchajcie, jeśli będziecie mieć nadal po urazie, po rehabilitacji, po leczeniu dalej mocny, intensywny ból, już to jest światełko, że coś jest nie tak. Po jakimś oczywiście okresie, to nie dwóch tygodni fizjoterapii, tylko miesięcy, dwóch, trzech miesięcy. Dalej, jeśli zauważycie bóle takie związane z czynnościami, które nie powinny przynosić bólu, jak prysznic, czyli jak przejedziecie się prysznicem po rękach, przedramieniach czy po nodze, stopie, poczujecie ból, nadwrażliwość. To też jest, czy na ubieranie, ubranie będzie takie podrażniało i wytwarzało ból, też już jest objawem, który może świadczyć o rozpoczęciu się jednostki chorobowej zwaną zespół Sudecka. Żeby jeszcze nie ominąć tutaj w ogóle jak was przeczulo-, nadwrażliwość i bardzo mocny ból na stymulację, czyli takie jakby zwiększone poczucie tego bólu niż na zdrowej kończynie, przy tym samym mocnym nacisku. To też jest też objaw choroby. Obrzęk w tym miejscu, tak jak mówiłem wcześniej, zaczerwienienie w tym miejscu, podniesienie temperatury ciała w tym miejscu co najmniej o jeden stopień, zmiany kolory, zmiana koloru skóry, ale też na przykład zobaczycie, że nagle rośnie Wam większe owłosienie i paznokcie na stopie lub na dłoniach. Też już może świadczyć o powstawaniu jednostki chorobowej zespół Sudecka. Pocenie się tego rejonu, czyli zwiększona potliwość, śliska skóra, błyszcząca, świecąca. No i oczywiście ograniczony zakres ruchomości, który potem tworzy nam takie jakby ustawienie szponawe dłoni. Pomimo tych objawów, to aby zdiagnozować tą, ten zespół Sudecka, musimy spełnić pięć, e, takich, pięć takich sytuacji, które powiedzą, że to jest to. Czyli musi być samoistny ból, musi być bolesność uciskowa, taka nadmierna, o której mówiłem wcześniej, muszą być fizykalne objawy zaburzeń krążenia, czyli badania związane z układem krążenia, nadmierna potliwość tego terenu i miejscowa osteoporoza, nie mylić z całością, to będzie miejscowa osteoporoza, to będą kości zajęte tylko, tak jak mówiłem wcześniej, pod tymi, pod tym rejonem, gdzie występuje zespół Sudecka. No, na zakończenie to Wam jeszcze tylko tak powiem o tym, że są fazy tej choroby i za chwilę przechodzimy już do leczenia w warunkach domowych, czy tam wspomagania profesjonalnej rehabilitacji, profesjonalnego leczenia. Słuchajcie, są trzy fazy. Pierwsza faza to się charakteryzuje parzący, piekący, pulsujący ból, zaczerwienienie, obrzęk dystalnej części kończyny, czyli ręki lub dłoni, towarzyszy ocieplenie, nad, nad, nadmierna ta tkliwość skóry, te właśnie porost włosów, porost paznokci. W tej fazie robi się bardzo delikatną fizjoterapię, bardzo delikatną rehabilitację. Nie wprowadza się żadnych jakichś wariackich ćwiczeń, raczej formy głaskania, masowania. Zaraz to wszystko będę pokazywał.
Potem mamy fazę drugą, która powstaje sześć, od trzech do sześciu miesięcy. Tam już następują już zesztywnienie tej skóry, tam już następują jakieś problemy z bólami w stawach. No potem przechodzimy do fazy trzeciej, to już są przykurcze, cześć, też kolejne trzy sześć miesięcy od fazy drugiej, tam już są już przykurcze, tam już są zaniki mięśniowe i tam już znajdujemy zmiany osteoporozowe na kościach, które są pod tkanką, pod tymi tkankami miękkimi objętymi chorobą. Także to nie jest osteoporoza jakby całego ciała. To trzeba rozróżnić. I teraz leczenie, leczenie się odbywa w ten sposób, że no wykorzystuje się jednak te kliniki leczenia bólu, psychoterapię. Jeśli chodzi o to, to jest lek, wiadomo, są wprowadzane leki, to, to nie nasza sprawa. Jeśli chodzi o fizjoterapię, no to za chwileczkę pokażę, tam się pracuje nad utrzymaniem zakresu ruchomości, jak najwięcej by się to dało i oczywiście działamy przeciwbólowo, na przykład za pomocą tensa. Są aparaciki TENS, które można zrobić zabiegi w domu. Będzie odcinek osobno o tensie, jak prowadzić terapię przeciwbólową tymi domowymi aparatami TENS. I teraz słuchajcie, zaczniemy, jeśli już to mamy, no to teraz ja bym chciał Wam pokazać kilka takich moich pomysłów, które byście sobie mogli wprowadzić do ogólnego leczenia choroby Sudecka. Na początek moja propozycja, jeśli chodzi o wspomaganie leczenia zespołu Sudecka w warunkach domowych, to jest taka, żeby po prostu korzystać ze różnych materiałów, z różnych struktur i w tych stanach ostrych, opuchniętych, obolałych, powodować leciutkie takie jakby przecieranie ręką chorą po tych strukturach. Zaczynamy od najdelikatniejszej, jaką jest na przykład koc. Jeśli się nie da grzbietem, bo może być problem, zadziałać stawem barkowym, spróbować przetrzeć tak. I w ten sposób piętnaście minut masować sobie rękę, jak się da, w ten sposób przejeżdżając. Tak samo potem przechodzimy na tą mocniejszą strukturę, bardziej taką chropowatą. Tak samo można wykorzystać jeżyka potem, też jeździć dłoniową stroną, grzbieto, boczną, czy też grzbietową. Jeśli jest tutaj problem z tym obróceniem i masowaniem, no to przecież żaden problem. Tu sobie masuję w ten sposób, a grzbiet po prostu jadę materiałem po skórze, prawda? Czy w górę, czy w dół, tu wielkiego znaczenia nie ma. To samo tyczy się nogi. Można po prostu przecież tą nogę położyć, jakbym stał i też W ten sposób masować krawędzią, stopą, podeszwą. A jeśli chodzi o zewnętrzną stronę, no to biorę i też mogę pocierać. Wszystko, żeby to tak trwało z piętnaście minut i to ma być bardzo takie delikatne przeczesywanie, przegłaskiwanie. Może być jakieś formy misiowe tych materiałów, innej struktury, to mogą być szczotki na przykład do czesania, delikatnie w ten sposób masować, żeby to czuć delikatnie, przyjemnie, materiały powinny być ciepłe. Kolejnym ćwiczeniem, które można wykorzystać właśnie do pracy z chorobą właśnie z zespołem Sudecka, jest to pomysł, który został wymyślony w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z, z wykorzystaniem, są ćwiczenia z wykorzystaniem lustra i odbicia. Bardzo dobrze to wpływa na zniesienie bólów fantomowych i neurologicznych, dlatego też wpadno, wpadli co niektórzy na pomysł, że czy można by było to zastosować właśnie w leczeniu Sudecka, w wspomaganiu leczenia Sudecka. A o co tu chodzi? Po prostu mamy rękę jedną niesprawną, musimy ją sobie położyć za lustrem. Lustro mamy tutaj, oczywiście ja mam tu oparte, ale tu można cokolwiek zrobić innego. I teraz popatrzcie, ja mam lewą rękę, akurat mam lewą rękę powiedzmy zdrową, prawa jest chora, czyli wkładam ją do za lustro. I teraz robię w ten sposób, że jak odbijam, widzicie tą druga ręka, to mam wrażenie, że mam, widzę moją swoją chorą rękę. I teraz robiąc jakiekolwiek ćwiczenia ręką zdrową, obserwuję i patrzę, co się dzieje na ekranie, czyli mam wrażenie, że moja ręka chora pracuje prawidłowo. I w tym samym czasie, kiedy wykonuję ruch zdrową ręką, to samo staram się wykonać ręką chorą za lustrem, ale nie patrzę za lustro, tylko cały czas oszukuję mózg, że jest wszystko ok. I w ten sposób bawimy się różnymi ćwiczeniami, w ten sposób można wymyśleć sobie, co tam kto chce, to może być potem branie przedmiotów, odkładanie, tak żeby cały czas patrzeć w lustro i mieć wrażenie, że masz dwie zdrowe ręce, czy dwie zdrowe dłonie. To samo będzie się tyczyło, jeśli chodzi o nogę, no to to też żaden problem, po prostu przesunąć sobie, noga chora idzie za lustro, lewą przykładam i już. Ja tu widzę, wy tam nie będziecie widzieć, bo tam nie wiem, czy to się odbija.
Ale powiedzmy, zróbmy to tak. O, ja tam mam już drugą nogę, o. I już robię ćwiczenia. I te same ćwiczenia robię, próbuję zrobić nogą chorą, ale nie patrzę na nogę chorą, tylko patrzę cały czas odbicie lustrzane, aby, mówię, oszukać mózg i wytworzyć wrażenie, że mam wszystko sprawne. Teraz pokażę sposób na ćwiczenia, które moglibyście sobie dołożyć do swoich zestawów, które tam macie przepisane przez lekarza i fizjoterapeutę. Pierwszą rzeczą to bym robił ćwiczenia tak jakby troszeczkę na wzmacnianie siły, na ćwiczenia izometryczne, które polegają na tym, że chorą rękę staramy się położyć też na jakimś fajnym, ciepłym, o jakiejś tam strukturze, materiale. To nie musi być koc, to może być ręcznik dużo mniejszy. Kłaść, położyć, starać się ją jakoś rozczapirzyć, żeby jakoś trafiło jak się da. Zaraz będę pokazywał stopę. I poprosić kogoś, jak się da samemu, ręką zdrową starać się wyciągnąć ten materiał spod dłoni, a dłoń chora stara się utrzymać go, żeby mi się to nie udało. Najlepiej jest wtedy, kiedy poprosimy kogoś i ta osoba będzie z różnych po skosie wyciągała nam ten materiał, a my będziemy się starać, żeby on nie został wysunięty. Nie pochylamy się z tą dłonią, tylko siedzimy wyprostowani, a dłoń sama pracuje. I to samo potem ćwiczymy w ten sposób. Zobaczycie, że mięśnie się będą różne napinać, a nie powinno wytwarzać bólu. No i oczywiście jak się uda, to też to zablokować na grzbiecie. To będzie najtrudniej. To nie tylko chodzi o grzbiet, ale też całe przedramię położyć. Czyli tak, tak i tak. I poprosić kogoś, żeby ktoś po skosie, po diagonalnej wyciągał. Jedna rzecz dla dłoni, a druga rzecz to jest tak, że można by było przy tej chorej ręce znaleźć punkty, które też wpływają jakby relaksująco na całą dłoń. To jest punkt przy łokciu. Jak mamy taką kostkę, jak sobie zjedziemy w dół, to znajdziemy, możemy znaleźć takie bardzo, bardzo mocne, bolące miejsce. Wtedy delikatnie, bardzo delikatnie masować sobie w poprzek, tak jak ja tutaj mam. W ten sposób. Znajdziecie, znajdziecie taką kostkę wystającą na łokciu, zjechać na dół i tu gdzieś szukać takiego miejsca bolącego. Jak zaczniecie nawet tam troszeczkę to rozcierać, trochę mniejszy będzie ból, to nawet ręka czasami w palcach podskoczy. To byłby jeden punkt, a drugi to bym znalazł po drugiej stronie, po wewnętrznej stronie łokcia, też poniżej, tu mam kostkę, zjeżdżam i tu jakbym to troszeczkę rozcierał, też wpłynę pozytywnie na zginacze dłoniowe i na zginacze palców. W ten sposób też będzie miał jakiś tam wpływ rozluźniający na, na ten, ten, na ten rejon. Jeśli chodzi o dłoń. Dalej, jeśli bym coś miał jeszcze robić takiego swojego, to popróbowałbym te palce, które macie już usztywnione troszeczkę, jak są stawy, złapać drugą zdrową ręką i ruszać tak jakby w poprzek. Nie dół, zgięcie wyprost, nie ten ruch, tylko Tak jakbym go robił w ten sposób. Tak i tak, czyli łapię i tak sobie troszeczkę poruszać. Może być, że nawet coś tam Wam kliknie, to świadczy o rozblokowaniu stawów międzypaliczkowych. Także w ten sposób to można robić. Jeśli chodzi o stopę, ta sama zasada. Siadamy sobie na krześle. Ja akurat stoję, bo już nie będę kombinował. Stopa na, na, na coś, na jakiś ręcznik i ktoś po skosie wyciąga, próbuje wyciągnąć Wam materiał spod stopy, a Wy go trzymacie. Oczywiście jak się da, można jeszcze zrobić na krawędzi zewnętrznej. Jak się chce, można spróbować w ten sposób i ta osoba Wam będzie wyciągać też poprzek ten materiał, aby po prostu zadziałać na różne mięśnie stawu skokowego. No jeśli chodzi o staw skokowy, no to tu już jest bardziej utrudnione sprawy mobilizacyjne, tu już raczej fizjoterapeuta by się z tym przydał, ale na pewno jakieś takie proste naciąganka, delikatne, delikatne, bo ta stopa i też się tak Wam ustawia. Lekkie rozciąganie, lekki stretching w dół palców, a drugi ruch to jest taki ruch jakby na boki. Coś takiego, jakbyśmy go rozciągali tą stopę, żeby ona trochę odpoczęła. Jakby się dało, tak? To jest trudniejsza wersja, w dłoni jest łatwiej. To jeśli chodzi o takie ćwiczenia, aha, tutaj są punkty. Tu jeśli byśmy chcieli wpłynąć pozytywnie na y, punkty, no to byśmy mieli tak. Tutaj będziemy mieć kolanko z boku, w tym miejscu będzie jeden punkt. Tu jest kość, ja jestem po zewnętrznej. I tu znaleźć coś bardzo mocnego i rozcierać w ten sposób trzydzieści razy, albo z tyłu na łydce, jak się zaczyna już łydka, to, to trudno będzie pokazać, jest łydka, jadę po łydce, ale na środku łydki. W pewnym momencie, jak się zaczyna ta buła, to tu zacząć szukać na środku bardzo ostrego bólowego punktu, który nawet będzie promieniował do stopy. Czy to ten, czy ten. Nacisnąć i trzymać. Jest to jakaś forma punktu spustowego, który też rozluźni, troszeczkę zrelaksuje mięśnie, jeśli chodzi o nogę. Także to są takie rzeczy, jeśli chodzi o, o, o ćwiczenia. No i co ja jeszcze bym radził? Można by było zastosować kinezjotaping, ale po co? Nie na zasadzie aplikacji, która gdzieś coś tam ma rozluźnić, czy ma coś ten, ale bardziej przeciwbólowo, bo wiadomo jest, że jak się naklei plaster, czyli macie na przykład chorą stopę, bolącą gdzieś w jakimś rejonie, to jakbyście wzięli, nakleili ten plaster, lekko nawet naciągnięty, lub nawet wy jak macie ją naciągniętą tą nogę jakoś ustawioną, to wtedy za bardzo nie rozciągać. Nakleić tu, czy tu, czy na dłoni To chodzi o to, że jak przykleimy ten plaster, to samo nałożenie go powoduje około, no, ten zniesienie bólu około tych dwudziestu do trzydziestu procent, ponieważ no, działa na te wypustki nerwowe nerwów, wypustki bólowe, nerwów czuciowych. Także warto to też tutaj przykleić sobie i może będą, może będzie też przynosić jakąś ulgę. To to są takie moje pomysły, jeśli chodzi o tą rehabilitację tego Sudecka w warunkach domowych, bo więcej się nie da, to musi być cały czas, tak jak mówię, interdys-, interdyscyplinarny zespół, który zajmuje się tym ze wszystkich stron holistycznie, żeby Wam tu tym pomóc. Ale może Wam się to przyda do, przynajmniej do zniesienia bólu. Jest jeszcze taka opcja ciepło-zimno, czyli wkładanie nogi do ciepłego garnka z wodą, potem do chłodniejszego. Z tym zimnym to trzeba uważać, trzeba sprawdzić. Jeśli to będzie działać u Was, to skorzystać, czyli trzymam parę minut w ciepłej, przechodzę do zimnej, ciepła, zimna. Ale może być tak, że zimno będzie podrażniać, więc tu trzeba sprawdzić. Jeśli się okaże, że jest ok, to ta ręka, czy ta noga, czy ta stopa może przechodzić co parę minut, żeby tak jakby hartować i powodować skurcz i rozkurcz naczyń krwionośnych, czyli jakby zwiększyć poprawę krążenia, co przyniesie więcej tlenu w ten rejon i go będzie odżywiać. Także to są takie moje propozycje, może się przydadzą, może są kontrowersyjne, trudno powiedzieć, no ale tak się postaram coś tutaj znaleźć takiego innego niż zwykłe tylko ćwiczenie na siłę, na chama, wykrzywianie i tak dalej. No to wszystko, dzięki i do następnego razu.